Hania, co ty robisz?
Nie, co tu się dzieje rano?
Czekaj, tak.
Mam dwie małpki. Jedną mniejszą, drugą większą.
Wiju, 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 wiju.
No. Nie wchodzić.
Ale mama mi chyba spała. Czemu się nie dzielisz? Bo ja chciałam dzielić. Zapraszamy do sali zabaw, zapraszamy do sali zabaw za 20 zł, za 20 zł. My do sali zabaw, zapraszamy do sali zabaw za jedynie 20 zł. Ubrania i ścianka do spinania się i do zawieszania się o, dwu, o, o godzinie 12.20 kino będzie o godzinie 12.20 kino będzie o godzinie 12.20 kino będzie
Ja myślałam, że umrę. Ja myślałam, że wy mi tak gadacie za plecami.
20. Zapraszamy do sali zabaw, zapraszamy do sali zabaw za 20 zł, za 20 zł, za 20 zł.
Drogo, co? Wchodzisz czy wychodzisz?
Muszę iść po pieniądze. Zaryzykuję.
Zapraszamy do sali zabaw.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę się podpisać. Za 20 zł, zapraszamy do sali zabaw.
Ale okej. O Jezu, jakie tu naganiania.
Wpisz mnie.
A pani, a pani jakie ma? A pani z kim?
Ja z panem.
E, A ile to się płaci?
Można wydać?
Nie można.
To my tyle godzin zostaniemy?
Jezus.
Tak.
To więcej na zapas, to my karnet weźmiemy.
E, 6 godzin.
Sześć?
Nie, znaczy...
No to ile? Dwie osoby, jak...
Czekaj, jak dwa No to nie jest porówno. Podpowiem, podpowiem. 5 godzin.
No, ale dwie osoby. Je- Jedna 20 zł. Przelicz to jeszcze raz.
Dwie i pół godziny.
A skąd wziąłeś pół?
Nie wiem, bo nie jest równo.
No.
Tu proszę. I jeszcze trzeba pani podpisać.
Ale tu już mnie potem pan wpisał.
No ja już podpisałem.
No dobrze.
Okej.
To zapraszam.
Okej.
Jak tu pięknie, Boże!
Wszędzie jest podpisane.
I ten bałagan, no.
Od, odpoczynek. Odpoczynek.
A odpoczynek to ja!
To ja biorę odpoczynek.
Jeszcze tu jest odpoczynek i tu.
A, a co jeszcze można tu robić?
Są trzy odpoczynki. E, malować się, robić się
Koaletka to ja koaletkę.
A jakieś pokazy? Pokazy?
Mm.
e, o 12.20 kino.
Odpoczynek to ja może ten odpoczynek. A tu co?
Tu są rzeczy do lalek, a tu do lalek.
Rzeczy do lalek. Mhm. Co jest jeszcze?
A proszę pani, proszę pani, a ja
Tu są zabawki.
Zabawki.
chciałbym pokaz jakiś fajny. I są!
Książki. A tu co było? Tu nic, jakiś plus.
Nic, po prostu, że nie ma jedzenia tu.
Że tu nie ma jedzenia? Aha, to jeszcze odpoczynek.
Koaletka. A koaletkę widziałaś?
Tu jest już odpoczynek. Tak, koaletka.
Koaletkę?
A jeszcze konik jest. Konie.
A no tak, bo jeszcze na dole są konie.
Tu była szarfa, ale nie chciał się przyczepić do szarfy.
Szarfa.
O Jezu, już zepsuli.
O!
Ja idę w koaletkę.
To ja ty. No a jak ty to zrobiłaś?
Jakie Pokazy artystyczne.
A nic. Pokażesz mi, jak ty to zrobiłaś? Czekaj, bo ja się odpro... Muszę jakoś odprowadzić.
Proszę pani.
Tacie by się spodobało.
Jestem. Ale dawaj. Jezu, jak... Ale musisz wstać.
Która jest?
Ale nie wiem jak. Czekaj, jak tu wstać?
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.